Siema, siema. Motorek po myjni jest. Po myjni wygląda tak, jak powinien wyglądać. Czego nie domyłem, to doczyściłem. I powiem wam, że kurczę, całkiem nieźle. Ale jak znam życie, to i tak jak wyjadę, to zacznie padać. Zacznie padać deszcz, także nie ma tu się czym bardzo podniecać. Bardziej chciałem wam pokazać, jak pracuje silnik po regulacji zaworów. Trochę tutaj sąsiedzi odkurzają, jak to na garażach przy piątku. Co nie zmienia faktu, że wam odpalę go. Ponieważ już się przejechałem, bo mówię, tak jak mówiłem, byłem na myjni, więc jest rozgrzany. I tak właśnie pracuje po regulacji zaworów. Tak powinien zawsze wyglądać, ale się nie da. Także jestem zadowolony.